Zabrać graty, także finito. Szybkie podsumowanie prac, już Wam pokazuję. Wyłazik skończony, robiliśmy z blachy stalowej. Niestety trzeba było się troszeczkę namęczyć i naklepać, także mamy tutaj wszystko fajnie już poobrabiane, fałdę fińską. Tutaj w tym miejscu było bardzo dużo zabawy. Tutaj trzeba było oczywiście na podwójny rąbek zaklepać, tutaj zrobić sobie kozubek, takie odejście, tutaj przeklepanie. Także wiecie, ze stalowej, no to nie ma tutaj, że tak powiem, nie ma tutaj nic fajnego w tym wszystkim. No ale jakoś z tego wyszliśmy. Tak samo tutaj z tyłu też jest bardzo ciężko to zaklepać. Tutaj specjalnie ścięliśmy do centymetra. O, jeszcze muszę troszeczkę podmalować, widzę zaprawki, jeszcze na same końce, końcowe szlify. No, ale już z tyłu zrobione. Tutaj dodatkowo też daliśmy pod spodem klej. Tak samo i na tamtym felcu. Tak, żeby wiecie, już tutaj było w cudzysłowie na wieki i, i tyle. No, tutaj według tej sugestii, dzięki wielkie jeszcze raz, wstawiłem pod spód jeszcze taką blaszkę opływową. Tu oczywiście nie ma rozcięcia, jest po prostu ze skosem, spadkiem odejście do, do tej rynienki, żeby sobie tam woda odpływała, żeby tam, wiecie, tego miejsca tutaj cała woda te, ta z kosza nie atakowała. No, kosz już zrobiony, wszystkie, wszystkie te okapy też już zrobione, prócz tamtych trzech, no ale to już może, może kiedy indziej, jak się tutaj zdecydują właściciele. No, komin też już skończony. Ja się go nie tykałem w ogóle, bo mnie trochę choróbsko rozłożyło, no ale Wadim dał radę. Fajne zrobione żaluzje, komin w rąbku tradycyjnie zaklepany. Tutaj przód, może troszeczkę inaczej bym zrobił, ale naprawdę jak na, jak na, jak na Wadima jestem mega zadowolony, że, że sobie tutaj z tym poradził. Wiecie, tutaj było utrudnienie w koszu, kosz zaklepał ładnie. Później Wam zrobię przebitki, zdjęcia, jak to jest zrobione, także żebyście też to wszystko widzieli w filmie już oczywiście na YouTubie. No, także jest już zrobione, czapka też ładnie zrobiona, zaklepana tutaj. E, jeszcze dodatkowo klej e, ten dekarski dany, tak żeby po prostu to było szczelnie. E, centymetr niby wyklepujemy, ale wiecie, żeby tam nic nie podpływało. Czapka też jest, że tak powiem, z klinkieru zrobiona, więc, więc żeby tam nic nie podpływało pod spód, bo wiecie, dziurawka to dziurawka. No tutaj to już widzieliście wcześniej, kosz tak samo zrobione, wyprowadzone, zaklepane. Tam tak samo, więc, więc tyle. Tutaj jeszcze może przydałoby się jeden gąsior dołożyć, ale już bez przesady, powyklejane, pozaklejane, kosz praktycznie do połowy gąsiora jest, więc bez sensu tam już macie jeszcze jeden gąsior. No, także tyle w tym odcinku. Odcinek trochę dłuższy, bo wiecie, takie podsumowanie Wam pokazałem, co, co tutaj było robione. Dajcie znać, co, co, co o tym sądzicie oczywiście.
Ja wiem, że lepiej byłoby przełożyć cały dach i zrobić to, zrobić to po kolei od początku do końca tak jak trzeba, no ale wiecie, czasami po prostu nie można, bo, bo, bo budżet na to nie pozwala, bo, bo są jakieś pewne kwestie, których po prostu nie można przeskoczyć i, i tyle. A tutaj i tak niestety dużo, dużo wyżej wyszło niż, niż zalecane, bo wiecie, to jest taka w cudzysłowie tykająca bomba, co nie, nie odkryjesz, to później trzeba to dołożyć, trzeba tamto dołożyć, trzeba to zrobić. No wiecie, już jak trzeba robić to tak, żeby po prostu było to dobrze i żeby to było szczelnie. Także tyle. Jeżeli się podobało, dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał mój na YouTube. No i tyle. Trzymajcie się, cześć.